Cześć, siemko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku już na serii Na Polskiej Wsi, już w 60. odcineczku, a na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii i kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy po 1000 subskrypcji do końca lipca, więc tak. I co? No bo zostaw po prostu tego suba, bo jeszcze będziesz miał przez ponad miesiąc najlepsze wakacje w życiu, więc tak. Więc polecam zostawić suba i napiszcie hashtag orka, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po 1000 osób na serwerze, więc co? Więc co tutaj się pozmieniało? W sumie praktycznie sam nie pamiętam, bo tutaj dawno nie grałem, z racji tego, że filmy miałem ponagrywane na zapas, więc dawno nie nagrywałem tej serii, tak szczerze, i trochę zapomniałem, ale coś tam trochę pamiętam, więc co? Tutaj nic się nie pozmieniało, tu się też nic nie pozmieniało, tu stoi nasz zestaw, w sumie nasz, to nie jest nasz zestaw uprawowo-siewny, tylko to był na testy zestaw uprawowo-siewny, ale kiedy firma po niego przyjedzie, no to sam nie wiem. Co, tutaj też się chyba nic nie pozmieniało, tu też nie, tu obornik był, tu talerzówka, tu gnojówka, ale tu kiszonka się pozmieniała. Tak, kiszonka jest już przykryta, widzowie, patrzcie. Przykryłem sobie kiszoneczkę, już tutaj leży trochę tej kiszonki, oczywiście stąd wziąłem na krów, bo tam nie chciałem siana zużywać, więc mówię, miałem tu kiszonkę blisko, tam sobelki, tam daleko na przyczepie sianam, ale tak wziąłem sobie kiszoneczkę, więc mówię, wezmę tą kiszonkę, spróbuję jak krowy będą jedli świeżą kiszonkę, więc co? Co? Tutaj mamy przetrząsarkę, tu macie przyczepę do belek i tu stoi nasz nowy nabytek pług, ale o tym pługu pogadamy jak będziemy orać. Tu stoi nasz Fendt, tu BMK, tu chyba się już dalej nic nie pozmieniało, więc co? Tutaj nie ma co, ale co? Ale coś się ważnego pozmieniało, więc co? Idziemy do najważniejszej rzeczy w tym odcinku, żeby wam pokazać, co się, no co było. Aktualnie nic nie jedzie, nic nie jedzie, w sumie idziemy sobie chodnikiem i widzowie pewno się zastanawiacie, gdzie my idziemy. Otóż to już sami widzicie po prawej stronie, co tam się znajduje. Dziękuję, przypuszczasz mnie podziękować, co? W końcu dźwig przyjechał do nas, żeby postawić sieczkarnię na koła. No niestety sieczkarnia już jest postawiona na koła z racji tego, że po prostu nie chciałem tego nagrywać, jak oni będą tą sieczkarnię stawiać, bo te panowie z tego dźwigu, co przyjechali mi stawiać sieczkarnię, no to nie chcieli być po prostu nagrywani, więc postanowiłem, że nie będę ich nagrywał, oni niech sobie robią swoją robotę, ja im tylko zapłacę. Więc co? Ale gdzie są te panowie? Nie wiem, być może poszli te panowie z tego dźwigu na targ, żeby sobie coś kupić, ale nie o tym mowa, sieczkarnia już jest postawiona, ale no niestety jest sieczkarnia trochę uszkodzona. Trochę się stała tragedia, będzie trzeba oddać sieczkarnię do mechanika, ale to się zrobi na zimę, na spokojnie. Zrobię to sam na zimę, bo nie będę zaprowadzał tego do mechanika z racji tego, że to jest już ten. Można samemu naprawić i nie chcę wydawać na mechanika dodatkowych pieniędzy. I tak wydam na części tej sieczkarni sporo, więc co? Dźwiga też. Ze dźwiga też widzowie zapłacę poza odcinkiem, bo nie wiem gdzie są te panowie z tego dźwigu, więc zapłacę im poza odcinkiem. Co? Gdzieś na pewno ich znajdę. Tutaj mamy to... Kurde, to jest jakiś rosyjski dźwig. Rosyjski dźwig, dziwne, ale co? Ale ten dźwig to fajny, koła ma. Tylnie dwuośki, dwuosiowy z tyłu. Tutaj ma przednią. Tu ma jakiś hak, nie wiem po co ten hak, ale tutaj może się zaczepię, żeby to trzymało. Nie mam pojęcia. Kamaz, nie no, fajny ten kamaz, tutaj zamknięty ten dźwig. Bym widzowie wam też pokazał ze środka tego dźwiga, ale jest zamknięty, ale co? Ale my, co? Nie przedłużając, lecimy se na gospodarstwo. Nic nie jedzie, nic... Kurde, jechało, dobra, ale zatrzymał się, dziękować. Tutaj są te panowie. O, widzę jednego pana tam z tego dźwiga, ale my... Ale do nich pójdę poza odcinkiem, bo jak sami mi ten wspominałem wam, to nie chcieli być nagrywani na odcinku, więc co, lecimy na gospodarstwo. Co? Coś tutaj nie było, no, więc co, wsiadamy i będziemy rozmawiać o pługu. Więc co, odpalamy ciągnik i jedziemy na pole, widzowie, aktualnie. I O matko, też naprawdę. Co? Myślę, że to fajne. I chyba pojedziemy na to se pole to. Oto. To se pole, widzowie, zrobimy z racji tego, że jakoś mi się będzie fajnie to pole robiło, a to sobie zrobię pole poza odcinkiem, sobie zaoram, bo też by pasowało zaorać, bo po orce jest, bo po kukurydzy by pasowało jak to zaorać, bo tak szczerze, no tak talerzówką zrobić, no to tak nie wypada. Co? I jedziemy sobie. I tak, co będzie i co? Chyba ze środka będziemy robić? Nie, nie będziemy robić ze środka. Ale co? Ogółem pewno się zastanawiacie, ile za ten pług dałem, ale już wam mówię, ile za ten pług dałem, tylko tu wykręcę. Czekajcie, tu poprzeczniaki będę robił na końcu. W ogóle my powinniśmy to pole zacząć od środka, a nie od boku, ale dobra. Ale to już jak się zaczęło, ale jak się zaczęliśmy już od boku, no to będziemy orać od boku. Ale co, wracając do pługa, ile dałem? Za pług ten, widzowie, dałem 15 tysięcy. Nie wiem, czy to jest mało, czy dużo. Napiszcie mi w komentarzach, czy to jest dużo, czy mało. Nie wiem, nie znam się na takich pługach, ile, bo nie mam aż tak wielkiego gospodarstwa w realu, więc nie wiem, ile ten taki pług może kosztować w realu, ale też zapewne 15, 10 tysięcy, 15 na pewno coś kosztuje, no chyba że nowy jest, no to tak 20 na pewno, nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, jeśli ktoś ma z was taki pług, no to może napisać jego cenę w realu, więc co. Ale też pewno się też zastanawiacie, od kogo ten pług kupiłem. Otóż to ten pług, widzowie, kupiłem od Ryśka obok, od tego Ryśka, co obornik, jak to od niego kupiliśmy, co woziliśmy na dwie przyczepy jego, więc co? Od Ryśka, Rysiek już ma trochę większe gospodarstwo, więc już nie potrzebuje takiego pługa. A on potrzebuje już większego pługa, se kupił jak to piątkę obrotową, ten, więc będzie i idzie robota mu, ale my zapewne też kupimy ten piątkę, jak się trochę rozwiniemy, ale jak na razie nie potrzebujemy, bo pola mamy w sam raz na taki pług, więc myślę, że ten pług obrotowy kupimy, nie wiem kiedy, za sezon, może na jesień, za rok, nie mam pojęcia. Ale co, pewno też widzowie, też was Wasze oczy przykuły uwagę o teksturę kukurydzy. Tak, co ja zmieniłem sobie teksturę kukurydzy i zarazem też ściernisko po kukurydzy. I możecie napisać, jak wam się ta tekstura kukurydzy siedzi, bo mi siedzi fajnie. Fajnie, widzowie, to siedzi, tylko żałuję jednego, że na odcinku, co kosiliśmy kukurydzę, nie podmieniłem tej tekstury, bo tak to jakbyśmy kusili na odcinku tą kukurydzę, no to by było coś pięknego, ale na spokojnie za rok będzie ta tekstura kukurydzy i poczujemy ten fajny polski klimat, bo myślę, że ta tekstura robi robotę, będzie robiła robotę przy koszeniu, więc myślę, że to będzie fajnie. No co? Też ogólnie też widzowie, też niedługo będzie wiosna na tej serii, z racji tego, że już nie mamy prac do roboty. No coś się pozmienia na wiosnę na tym gospodarstwie. Pozmienia się, mogę wam powiedzieć, że pozmienia się dużo na tym gospodarstwie, ale co? No to zobaczcie sami, ale wy możecie napisać, co się na tym gospodarstwie pozmienia już. A kto zgadnie, co się pozmienia na tym gospodarstwie, no to na wiosnę go na odcinku pozdrowię, więc możecie pisać, co się na gospodarstwie pozmienia, a nie więc co będzie, a co nie. Ale się obiecuję wam, że będą fajne odcinki na wiosnę, bo nie będzie takich nudnych jak trochę na jesień, ale w sumie teraz na jesień, no to tak naprawdę też mi się podobali te odcinki, bo trochę tego, trochę tego, więc myślę, że też byli fajne, ale na wiosnę, to jak to wiosna jest fajna na wszystkich jak to kanałach, na YouTubach farmingowych jest wiosna fajna i też okres żniw, koszenia w farmingu, no to też jest fajny, a taki jesień, no to taka średnia jest ten w farmingu pora i też zima, ale na spokojnie jesień zrobimy, zrobiliśmy jesień i myślę, że to będzie fajnie. Co? Co? Trzeba wytyłować ogółem. Chyba w tym odcinku nie będziemy zaczynać następnego pola. Pewno się zastanawiacie dlaczego. Co ten Fendt nie jedzie? O dobra, on zmienił biegi. Aktualnie mam tryb z biegów tutaj na automatyczny na tej serii. Oczywiście, bo nie będę robił manuala, po prostu nie będę samemu zmieniał biegi, tylko to robi mi gra.
Bo samemu no to tak średnio widzowie grać na odcinku i zmieniać biegi, nagrywać, gadać i zmieniać biegi, no to tak średnio, więc mi trochę to robi robotę, więc to ostatni poprzecznik, ale to pole też ogółem też widzowie się zmieni na tym polu dużo, bo to na tym polu tu nie wiem co będzie, ale chyba będzie tu jakieś zboże, a potem po zbożu będzie albo jęczmień jakiś coś, nie, albo jakąś pszenicę, nie wiem, będę musiał pomyśleć, ale to widzowie, to się zrobi i też to pole też będzie. Jak tu wykosimy jęczmień, czy tą pszenicę, a i tu rzepak obok tego, no to to pole będzie potem połączone z tym. Będzie jedno wielkie pole, bo to pole, patrzcie, jakie jest małe z tym rzepakiem. Zaraz wam pokażę. I co, to pole zrobię poza odcinkiem, ale nie będę tego robił w tym odcinku, ten co. Myślę, że pług się widzowie spisał cały jak ta lala. Też możecie napisać, jak wam się podoba ten pług w skali od 1 do 10. Też wam też będzie fajnie, bo mi się podoba ten pług od 10 do 10, jest fajny. Do Fendta pasuje w sam raz, pług fajny. Co, miałem jeszcze pokazać wam to pole rzepaku, jak wygląda. Pole rzepaku wygląda tak, więc myślę, że to pole jest małe, no niestety. Ale jak się połączy z tym obok, co oraliśmy, to będzie fajne. Tu jak widzicie obornik leży, ale co? I ja się z wami w tym odcinku żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku już za 2 dni. Co? Na razie. Cześć.